Witam. Dziś mam do naprawy pralkę firmy Amica, model A W S T dziesięć L. Pralka sobie aktualnie pierze i z tym nie ma problemu. Poważny problem zaczyna się dopiero na wirowaniu, kiedy po osiągnięciu wysokich obrotów pralka dosłownie skacze po całej łazience, jest bardzo niestabilna. Do tego dochodzi jeszcze spory hałas. Już sobie chwilę pierze, dlatego przerwę teraz program, żeby dać na wirowanie i pokażę, co się dzieje na wirowaniu. Zaczynamy program wirowania. Na niskich obrotach jeszcze nic się nie, nie dzieje, wygląda na to, że jest wszystko w porządku, ale zaczekamy, aż będą najwyższe obroty. Wtedy dopiero będzie dokładnie widać. No, zaczynają się być słyszalne dziwne dźwięki. Mogłoby to kojarzyć się z uszkodzonymi łożyskami, ale czekamy dalej. Tak jak widać, pralka bardzo hałasuje, widać tendencję do niestabilności. Jest z nią coś nie tak. Powodem takiego zachowania jest uszkodzony amortyzator po lewej stronie. Całkowicie stracił swoje właściwości i teraz będę go wymieniał. Zacznę od pozbycia się tego wsadu. I tak, żeby wymontować i wymienić amortyzator, musimy zdemontować cały przód pralki. Zaczynamy od oczywiście odłączenia od zasilania. Demontujemy blat. Następnie odkręcamy dolną część obudowy. Wkręty są z dwóch stron.
Kolejna czynność. Szuflada na detergenty. Odkręcamy programator. Następna czynność, odbezpieczamy tutaj fartuch. Ściągamy go z rantu i demontujemy część obudowy z drzwiami. Cztery wkręty. I w tych samych miejscach po tej stronie. Pamiętamy o odłączeniu blokady drzwi. Następnie musimy zdemontować cały zbiornik. W tym celu odłączy, odłączamy wszystkie przewody i węże od zbiornika. Odpinamy kostkę od silnika, grzałkę, wąż od pompy, rurkę hydrostatu. U góry jeszcze jest sprężynka podtrzymująca zbiornik, którą też pamiętamy, żeby odpiąć.
No widać wyraźnie, że zbiornik na lewą stronę leci. Jeszcze się pozbędziemy pojemnika na proszek. Odpinamy go przy, przy elektrozaworze i poniżej obejmę, która jest przy zbiorniku. Tu elektrozawór, tutaj obejma ze zbiornika. W tym momencie możemy wymontować cały zespół piorący. No i mamy tutaj częstą usterkę w pralkach Amica. Co i dlaczego się dzieje? Zbiornik na proszek jest nieszczelny. Podczas pobierania wody część wody wydostaje się na zewnątrz. Po zbiorniku sobie spływa wprost na ten amortyzator. Wiadomo, że woda w amortyzatorze to jest jego krótki żywot. Jest też lekko skorodowana ta sztyca. No i oczywiście silnik też tam jakieś ślady korozji. Uszkodzony amortyzator wystarczy wyciągnąć do góry. Widać, jak jest wyrobiony. To spowodowała woda, która tam się dostawała. Pralka jest osadzona na trzech amortyzatorach. Dwa z prawej, jeden z lewej. Z lewej strony amortyzator jest o innej sile i jest oznaczony kolorem czarnym. Teraz osadzamy nowy amortyzator.
<clears throat> Ta sztyca jest już mocno skorodowana, więc ją wymienię na, na taką w ładnym stanie. Sztycę mamy wymienioną. I teraz tak, żeby zapobiec pojawieniu się ponownie tej usterki, należy zrobić coś takiego. Ten pojemnik się rozbiera. Górną część możemy odłączyć od dolnej. I po wysuszeniu i oczyszczeniu nakładamy tutaj dookoła niewielką ilość silikonu, co spowoduje, spowoduje, że woda nie będzie się przedostawała na zewnątrz. Chociaż najbardziej chyba jest nieszczelny w tym miejscu, na przejściu tego węża. Zawsze tak robię, że uszczelniam ten pojemnik i, i chyba jest już potem problem rozwiązany. Amortyzatory z prawej strony na ogół wytrzymują do końca życia pralki. Rzadko z nimi coś się dzieje. Możemy teraz zespół piorący umieścić z powrotem. Musimy tylko nacelować na...
No i pamiętamy, ta sprężynka tutaj jest bardzo ważna na górze. Tak więc mamy zespół piorący na swoim miejscu. Pozostało tylko jeszcze uszczelnić pojemnik na proszek i poskładać to wszystko w odwrotnej kolejności niż było demontowane. Życzę powodzenia przy wymianie amortyzatora. Dzięki za obejrzenie. Pozdrawiam, cześć.